Hej, widzowie, ja jestem Natia, w dzisiejszym filmie jesteśmy w Euro Truck Simulator dwa. Dzisiaj jesteśmy w Salonikach w Grecji. I dzisiaj miałem jechać do Janina, ale bliżej mam Kawala. Więc jedziemy na Kawalę. I pojedziemy Kawala, czyli o, o tutaj na Wilko. I cztery godziny trzydzieści minut. Więc ruszamy. Tutaj przed chwilą szukam kursu, ale niestety nie było. Jedziemy w nocy, poniedziałek dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden do jedna, wtorek pierwsza pięćdziesiąt jeden, dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. No, jestem przy budowie, bo tutaj szukałem kursu. Tir Volvo. Koguty są. W Grecji nie trzeba świateł, no ale wolę mieć. I grę mam na pięćdziesiąt procent podgłośnioną. Yy, no, ta gra będzie oczywiście na jutro. No, pewnie dziesiątą. Z ciasnej drogi wyjeżdżamy. Tu jest siedemdziesiąt, a na takiej ciasnej to potrzeba dwadzieścia. Yy, no. Nagrywam to na zapasy. Wykroczenie drogowe mam włączone. No, takie ciasne drogi, bo tutaj budują coś. Ciekawe co. O, jaki duży księżyc, widzowie. Czekajcie, litrów paliwa mam ile? dwieście osiemdziesiąt pięć, więc no na styk, widzowie. Więc w kawal-, kawarze zatankuję po prostu. No. Przed chwilą sobie ciężarówkę naprawiłem. Nie była jakoś mocno popsuta, ale lepiej z Saloniki wyjechać naprawioną ciężarówką, żeby do Kawali mieć naprawioną. Jedynie co to sobie zapomniałem zatankować ciężarówki. No ale to już zrobię jak dojadę. Dobra, jedź gostek, jedź. Jedź. Mogę cię przepuścić. No.
Firma D A F i Brauwen. Czekajcie. Okej. Kawala, dobra. A, bo tu ma na pewno do Mitylena. Ale tutaj jak pierwsze to zwiedzimy i tak dalej. Bo na razie na północ nie zmierzam. Na razie będziemy w te rejony się zapatrywać. Tir Scania z tyłu stoi. To niech sobie stoi. A nie opłaca mi się go wyprzedzać. Bo będzie, będą tory i będę skręcał. Przejazd niestrzeżony. I że nie ma ramp. No, w Kawali nigdy nie byłem. No, ten też skręca tu dzieją. Ach, księżyc jest. <clears throat> No jedź, gościu. Ale teraz się wyprzedzę. No. Wykroczenie spowodowanie kolizji. No przecież to on we mnie wjechał. Ja go wyprzedzałem. O, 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 o. I kolejną stworzył. Pijany? Kobieta oczywiście we mnie wjechała. Ja ją wyprzepuściłem tam, teraz ja chciałem ją wyprzedzić, to ona we mnie wjechała. Mogłem go nie, ją nie, jej nie przepuszczać. Aj, te kobiety. A dobra. Niestety już mam mandat, ale to przez nią. Ja w prawo skręcam. W prawo? W prawo, dobra. No, niestety dzisiaj kurs nocny, tak wyszło.
No ale jest jak jest. dwieście siedemdziesiąt osiem litrów paliwa i dwieście siedemdziesiąt sześć kilometrów do Kawali. Więc na styk dojadę. Albo nie dojadę, zobaczymy. No i zostało mi cztery godziny. Czekajcie, czy tam mam jakieś serpentyny? Jedną bramkę? Nie. Kawali widzę, serpentyn nie ma. To jedziemy. Skoro nie ma. Po co tutaj widzowie te pachołki? No widzowie, za pięć minut będę musiał zrobić cięcie, bo będę musiał rolety zasłonić. Więc będę robił cięciem. Zadzwoni mi też alarm. Bo zawsze o siedemnastej zasłaniam rolety. Jakby ktoś nie wiedział, to już się dowiedział. A tutaj też w prawo. Okej. Okay. Pełnia z księżyc świeci. O, teraz to ja bym zrobił wypadek w tunelu z autokarem. Miałem pas zmienić, bo nie zauważyłem. Druga dwadzieścia dwie była, znaczy dwudziesta druga dwadzieścia dwie. Taka zawracania, no kto, kto by tutaj by miałby nawracać? dwieście dwadzieścia dwa kilometry. Plus pięćdziesiąt X P ze sto kilometrów swobodnej jazdy, widzowie. No więc sobie pozwiedzamy Grecję.
I zostało mi trzy godziny sto dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów do Kawali. Czekajcie widzowie, zjadę na pas awaryjny. Robię cięcie. No i już zasłonięte. Więc uciekam z pasa awaryjnego. A kolejny autokar, a nie. Autokar, ale tym razem mnie przepuścił. Dobra, nadrabiamy ten czas. No teraz już cię nie wpuszczę, już za późno. Bo ja walczę z czasem, żeby do stacji dojechać. A tu jest stacja jakaś, ale nie po, na, nie po mojej stronie. A będzie? O, będzie, dobra widzowie. To zatankuję przed Kowalią. No dobra, to dojadę. <laughs> Okej. A jeszcze bramki przed tym. Wyłączę koguty. Dobra. Zwolniamy maszynę. sto siedemdziesiąt jeden kilometrów. Dobra. Przepłacono sto dziewiętnaście za odcinek i jak zwykle zahaczyłem. Dobra. Zajeżdżamy na stację. Medas stacją. dwie godziny dwadzieścia osiem. No ale nie będę celował dwieście dwadzieścia dwa, bo nie chcę tracić czasu. <clears throat> Litry pięćset pięćdziesiąt pięć przecinek czternaście, suma osiemset sześćdziesiąt euro. No, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć litrów. No to jedziemy. A ten autokar co mi przepuścił. Dobra, zmienia pas, okej. Tunel. Widzę, przegapiłem dwie godziny dwadzieścia dwie minuty, ale... O, sto dwadzieścia siedem i dwieście dwadzieścia dwa euro pieniędzy mam. Pierwszy raz tyle mam, widzowie, jeszcze nigdy tyle nie miałem. W tunelu niestety nie można wyprzedzać. Ale poza. Minę tylko znak, koniec zakazów. I działamy, tylko ten niech se przejedzie. I ja wyprzedzam. No. Ale mu zajechał. A ten bez świateł. Bo w Grecji nie trzeba, nie, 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 nie trzeba. Ale gościu co tak powoli. Wiem, że tunel. Ale jeszcze czas do niego jest. Poniedziałek, znaczy właściwie wtorek, zero zero zero, północ. E no. Nie będę za takim czymś jechał. No. Plus pięćdziesiąt X P za sto kilometrów swobodnej jazdy. No, sto dwadzieścia siedem, dwieście dwadzieścia dwa euro pieniędzy.
No. W farmingu widzowie już yy, wczoraj zasiałem pszenicę, właściwie to dałem pracownika, bo zapomniałem, że musiałbym napełnić siewnik. Yy, a no po prostu mi się nie chciało. Ale następne sianie to już będzie moje, bo już mam dużo pieniędzy, więc pszenica musi tylko urosnąć, skoszę i dam kurom. siedemnasta zero sześć, dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, a zaczynam jak miałem chyba dwieście dziewięćdziesiąt pięć. No. Jeszcze godzina dwadzieścia siedem. Kawalia już się mi pokazuje. Ale ja ją omijam niestety szerokim łukiem. Bo jadę na Wilko, żeby może tam jakimś cudem znaleźć wreszcie kurs, bo już od Finlandii no nie miałem, widzowie, żadnego kursu z naczepą. Godzina dwadzieścia dwa. A tak to nie może być, bo mam mało pieniędzy. Więc chcę to nadrobić, no ale co ja poradzę, że no żadnego kursu, widzowie, nie ma. Hmm. No. Jechać, jechać szybciej, to siedemdziesiątka to jest po prostu siedemdziesiąt jeden kilometrów, godzina dziesięć. Dalej siedemdziesiąt. No już mi się mechanik pojawia tam, gdzie mam kurs docelowy. Spoko. Ale ta siedemdziesiątka będzie aż przez pięćdziesiąt osiem minut? Mhm. Trochę bez, bez przesady.
No i dalej siedemdziesiątka. Ech. Mam nadzieję, że chociaż widzowie kurs znajdę. To Janina. A jechałem tu siedemdziesiątka na marne. Hmm, to kowala się pogniewamy. Bramkę widzę. I trzydzieści. trzydzieści to by się przydało, widzowie. Pamiętacie, gdzie jak zaczynałem film, to tam na tamtej ciasnej drodze, nie? A tutaj. Płaczono sześć euro za odcinek, no już nie ma dwieście dwadzieścia dwa. O, samolot leci. Top, czerwony. To stoimy. Dobra. W nocy światła działają, to troszkę bez, bez przesada. Jeszcze wszyscy w prawo. Zmienię pas. O, ten już przejechał na czerwonym. Nie wyhamował. Był nagrany. Koguty włączam. Plus pięćdziesiąt exp za sto kilometrów swobodnej jazdy. Na takiej drogach to jeszcze nie byłem.
Nawet mi widzowie nie pokazało, że odkryto miasto Kowalia. O, odkryto miasto Kawala. Kawala, no. Kawala. Mi się ciągle myli chyba. Kawala. Dobra. Z wami tutaj tylko poszukam. Bo nie będę już tracił czasu. Na Janino. Dalej Grecja i czy jest Janino? Ryga i Edmirne. A to trudno, widzowie. Mm, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz, więc jechaliśmy z Saloniki do Kowa Kawala. Grecja. No to hej. I hej widzowie. Do następnego.